Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj środę, 26 października, także wziąłem wolne i ruszyłem do lasu. Ten film będzie podzielony na takie dwa etapy, bo dzisiaj odwiedziłem dwa różne miejsca. Pierwszy etap to las nieopodal Skarszew i w tym momencie zapraszam Was na film. Miłego oglądania. Sporo tych liści pospadało z tych drzew. Zobaczcie, jak to wygląda. Nadal pięknie, cichutko, spokojnie, dosyć ciepło, 11 stopni. I dzisiaj na naszej trasie pojawił się pierwszy podgrzybek złotawy. Jeszcze tutaj spod liści wychodzi, całkiem nieźle go widać. A ja dzisiaj się nastawiam na jakieś borowiczki. Idę dalej. Borowików na chwilę obecną nie widać. Może są pod tym dywanem z liści, malutkie, tak sobie mówię, i dopiero czekają na wzrost. A może już ich po prostu nie będzie, ale zobaczcie jeszcze, jakie koźlarze można spotkać. Tutaj starszy owocnik zmoczony deszczem, zobaczcie, tego już nie zabieram, natomiast ten jeszcze jak najbardziej do wzięcia. Dzisiaj może sobie z nich zrobię sosik, jak nie będzie dużo grzybów. W takim oto lasku się dzisiaj poruszam. Są tutaj brzozy, a jak brzozy, to koźlarze. I w tym wypadku bardzo zaskoczył mnie ten grzyb, bo rośnie koźlarz pomarańczowo-żółty. Myślałem, że koźlarze to tak już na koniec października to nie bardzo, ale jak widzicie sami, rośnie, ma się dobrze. Tak wygląda. Jest trzeci grzyb, którego dzisiaj spotkałem. Ląduje w koszu. Jak uda mi się zebrać kilka borowików, aczkolwiek nie mam pojęcia, czy się uda, to będę zadowolony. Mamy godzinę 8:05, 26 października. Ruszam dalej. Pięknie. 8:15, dwa grzybki. No i idę dalej. Powiem wam szczerze, te grzyby są nieprzewidywalne. Myślałem, że będzie lepiej z początku, bo było ciepło, nawet trochę wilgotno, noce nie takie chłodne, ale jak widzicie, te warunki mi nie sprzyjały, nie widać ich za bardzo. I może przez to tak bardzo lubię je zbierać, bo nie można przewidzieć wszystkiego, ale patrzcie, tutaj mamy dwa borowiki, dosyć duże. Zabieram oczywiście pierwszy i tutaj jest drugi, a może i nawet trzeci, taki połączony. Zasypujemy dołek, sprawdzę je i zobaczymy, co uda się z nimi zrobić. Zobaczcie, pierwszy A tutaj taki poskręcany, nie wiadomo co i jak. O, tak się prezentuje od dołu. No i mamy dwa, ale jak widzicie wyrośnięte takie kolosy. Ktoś ich po prostu nie zobaczył, przeszedł, ale świeżych jakichś grzybów, średniaczków to na razie nie było mi dane. Sprawdzę zaraz, co tutaj się kryje w tych trzonach i obczyszczę grzybki. Idę dalej. No i chodzę, chodzę, jestem przekonany, że zaraz będę się stąd zawijał, zakręcał. Zobaczcie, mam te dwa duże, ale widziałem już jakieś czerwie w trzonach. Noszę je tylko po to, żeby odwdzięczyć się lasu i żeby powypadały z nich zarodniki, także roznoszę po większej połaci lasu, a na końcu je zostawię. Ale chodźcie i zobaczcie, że mamy borowika sosnowego. Widzę jednego, ale też widzę drugiego. Zobaczcie, jaki śliczny, przecudowny grzyb, baryłkowaty, ale jak granacik. No to chodźcie, bo to nie wszystko. Gdzieś go tu widziałem, wystaje spod liści. Zobaczcie, jest kolejny, ale ładne. No nie ma tych borowików tutaj, więc nie będę się zbytnio tutaj kręcił i czasu marnował. Trzeba po prostu ruszyć dalej. Chyba uderzę w bory w okolice Ocypla i tam będę próbował. No zobaczymy. Jeszcze tutaj chwilkę, 5-10 minut się pokręcę. Mówię, nie ma sensu trzymać się jednego miejsca. Jak widzicie, że tych grzybów jest mało, a z początku było, to nie ma co, trzeba ryzykować i ruszać dalej. Szkoda czasu po prostu. Pokazuję Wam dzisiaj trochę więcej natury, no bo jak grzybów nie ma, to chociaż sobie popatrzcie na las i tak się zastanawiam. Jest godzina 8:35, za chwilę będę godzinę w lesie. Nie ma co, będę uciekał dalej. Ale zobaczcie, jeszcze jakiś borowiczek daje się napotkać. Tutaj śliczny taki maluszek, ale zobaczcie, jakie one są malutkie. Trzon chudziutki, grubości mojego palca. Miniaturka taki borowiczek. Nie wiem, czy tego ciepła chyba za mało, bo wilgotno jest. No i ten okres już, noce chłodne. Chociaż mówię, no nie były aż tak chłodne te noce w ostatnimi czasy. Jest taki borowiczek, ląduje w koszyku. Zobaczcie te sosnowe piękne dwa koźlarze, dwa seniory i teraz taki. No nadzieję zrobił, ale już przeszedłem tyle miejsc, że nie sądzę, aby sytuacja się tutaj odmieniła. Ruszam dalej. Uciekam z tego lasu i w najbliższym czasie mnie na pewno tutaj nie będzie, także nie wiem, czy to już nie ostatni raz tutaj, bo nie widzę Tutaj żadnej nadziei na to, żeby się coś polepszyło. Zobaczcie, mamy dwa podgrzybki, ale kawałeczek dalej. Jeszcze chyba na do widzenia. Chciał mi powiedzieć krasnoborowik ceglastopory. Tutaj schowany, popatrzcie sobie, jaki śliczny. Zobaczcie teraz od dołu jego trzon. On nie ma żadnej siateczki na tym trzonie. Ma takie strzępki. Tak się pięknie prezentuje. Tutaj tak nie za bardzo widać, bo jest grzyb przemoczony, ale ma w sobie w środku pełno robaczków i tak jak postanowiłem, zostawiam go w lesie, a wcześniej z nim trochę pochodziłem. Także mam tutaj 5 grzybów, tutaj 2, to 7 grzybów znalazłem w około godzinę. A co takich dużych owocników, to słyszałem, że w Rosji w ogóle kapelusze wieszają na drzewie, żeby wiatr, który wieje, zabierał ze sobą spadające z nich zarodniki. Co myślicie o tym pomyśle? I żeby się bardziej ten grzyb rozsiewał po lesie. Tak jak widzieliście, w lesie byłem niecałą godzinkę, 7 grzybów. Nie było najmniejszego sensu, aby marnować tam czas dalej, także spakowałem się szybko w samochód i ruszyłem w bory, w których właśnie jestem. A teraz Was zapraszam na drugą część tego filmu. Zaczynamy. Już przyjechałem w bory. Jestem dzisiaj na trasie Ocypel Skurcz. Zobaczcie, mamy pierwszego podgrzybka brunatnego i to w całkiem niezłej kondycji. Super, cieszę się. Tutaj grzybki z pierwszego miejsca, a już jestem w drugim i będę tutaj szukał. Ruszam dalej. No i kochane bory, grzybów może nie być, ale człowiek i tak odpoczywa. Tutaj troszeczkę domieszka jeszcze drzew liściastych. Przepiękna się pogoda zrobiła. Znowu fajnie trafiłem. Od czasu do czasu jakiś podgrzybeczek rośnie jeszcze. No, niczego sobie. Chodźcie kawałeczek dalej. I co my tutaj mamy schowanego? Kolejny. Coś tam dzisiaj pozbieramy. Przepięknie, przecudownie, cichutko. I zastanawiam się, czy będzie mi tu dane pośród tych drzew, pośród tego mchu znaleźć dzisiaj jakiegoś borowika. Nie wiem, jest godzina 10, grzybków mam tyle i ruszam dalej. Jedno z moich ostatnich grzybobrań. Nie chcę się zarzekać, że ostatnie, ale na pewno na palcach jednej ręki można zliczyć, a mam 5 palców. Ile jeszcze razy będę w lesie. Zobaczcie, jakie podgrzybki. Zaraz zobaczę od spodu. Wyjedzone. Także zostawiam. Nie ruszam, a ja się rozglądam tutaj dalej.
Patrzę z daleka, idę. I już myślałem, że tak pięknie mu się główka świeci, a to jednak podgrzybek. O, ale mamy kureczki. Zastanawiałem się, czy dzisiaj znajdę kurkę. O, kapelusz odpadł. Zabieram sam kapelusz. A patrzcie, chciałbym, żeby troszeczkę więcej się kurek udało dzisiaj znaleźć. To by były do jajecznicy. Dwie kureczki. Widzę kawałeczek dalej chyba następną. Poszukam. Pokręcę się tutaj za kurkami, bo to chyba też jedna z ostatnich szans na jajecznicę z kurkami w tym roku. No i idę dalej. W zeszłą sobotę tutaj znalazłem na tej górce piękne dwa borowiki i jestem w tym samym miejscu. Ja jestem pewien, że go nie było. Zobaczcie, po 4 dniach, <clears throat> bardzo przepraszam, po 4 dniach taki borowik tutaj sobie wyrósł. No, fajne, fajne, fajny obrazek, bo pokazane, jak grzyb potrafi szybko rosnąć. Pierwszy wymodlony gdzieś tam w głowie zborów dzisiejszy borowik. Zobaczcie, jaki śliczny. Można przyjąć, że to czterodniowy grzyb. 10:40. Trochę grzybków mam, a zobaczcie, jeszcze jakieś opieńki tam widać. A tutaj jak schowany w tym mchu, mam nadzieję, że w dobrej kondycji, podgrzyb brunatny. O tak, śliczny. Takich dzisiaj malutko, ale jest przepiękny. Tutaj na tle tych wrzosów. Byłem przy żarnowcu tej roślinie. Dzięki Wam wiemy, jak ona się nazywa, ale niestety nie było tam żadnego borowika. Ciężko już się zbiera grzyby, kiedy ten sezon dobiega końca. Pięknie pozbierałem borowików w tym roku, ale jeszcze próbuję, nie poddaję się. Zobaczcie, jak ślicznie. Troszkę się zachmurzyło. A tu pod nogami, zobaczcie, jaki duży maślak. Dzisiaj mówię, robię sosik, także tego maślaczka zabiorę. Maślaki są aromatyczne, aczkolwiek ja tak nie lubię ściągać z nich tej skórki, no ale z tym jednym dużym się pobawię. Mam tylko nadzieję, że będzie zdrowy. Na pewno doda dużo aromatu do sosu. Ruszam dalej. Wróciłem pokręcić się jeszcze w takie typowo sosnowe bory i mam nadzieję, że uda mi się może tutaj znaleźć trochę kureczek, jakiegoś podgrzybka w dobrej kondycji. Ale zobaczcie, mamy podgrzybka. Cały sezon ich nie zbierałem, ale wezmę cię na sam koniec. Podgrzybek złotawy.
Tak się prezentuje. Często są robaczywe, ale do dzisiejszego zbioru różnorodnego, jak zresztą możecie zobaczyć, koźlarze, borowiki sosnowe, kurki, będzie pasował. I ten obrazek najbardziej oddaje sytuację grzybową, która tutaj panuje w tym miejscu. Zobaczcie, te podgrzybki no są w dużych ilościach, ale już takie poobgryziane, wyjedzone od dołu. Tutaj mamy podgrzybka złotawego i tego też wezmę. Zobaczymy, czy zdrowy. Chyba raczej nie, także sobie zostaniesz, kolego. A ja ruszam dalej. Tutaj młodszy owocnik. No nie ma borowiczków. Co tu poradzić, jak nie ma grzybów. Nie wiem tak naprawdę, co im nie pasuje. Jest przepięknie, cieplutko, wilgotno, buty mam zmoczone, a borowiczków nie ma. Od czasu do czasu pojawi się taki podgrzybek. Zobaczcie, w całkiem dobrej kondycji. Tam jest następny. Może pokażę tego. Gdyby takie same były, no to fajnie, no. Zobaczcie. Tak wygląda podgrzyb brunatny. Tak się prezentuje. Od góry kapelusik. Gdyby takie były, by można było zbierać. Ale mało jest takich. Idę dalej. No jak widzieliście, z tych dwóch miejsc udało się zebrać około 30 grzybów. To i tak lepiej, bo ostatnio wróciłem tylko z trzema. No dzisiaj z Karszewy słabiutko, bory tucholskie w rejonie Ocypla no również słabo. Sezon powoli dobiega do końca. Na pewno w ten weekend nie będzie mnie w lesie, ale czy to ostatnie moje grzybobranie? No raczej nie. Jeszcze spróbuję się raz pojawić i znaleźć tego listopadowego prawdziwka. Gdybym jednak nie pojawił się w lesie, to serdecznie Wam dziękuję za każdy komentarz, za Waszą obecność, za Wasze lajki. Dziękuję za subskrypcję i za to, że po prostu jesteście. Dziękuję jeszcze raz za wszystko. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!